Cześć, nazywam się Olejnik Piotr i witam Cię serdecznie w drugim odcinku podcastu Pierwszy Krok do Ciekawości, w którym rozmawiamy, a raczej ja prowadzę monolog na ciekawe tematy. Ze wzrostem popularności i aktywności podcastu w planach oczywiście mam zapraszać ciekawych ludzi z pasją, z którymi to będziemy rozmawiać na tematy, dzięki którym będziemy mogli stawać się lepszą wersją siebie. Dlatego jeżeli jakaś osoba przychodzi Ci teraz na myśl, to zapauzuj ten podcast i napisz w komentarzu, kogo chętnie byś wysłuchał albo wysłuchała oraz zasubskrybuj mój kanał na YouTubie, żeby być na bieżąco. W dzisiejszym odcinku, już drugim, podejmiemy temat typów osobowości, czyli jakie rozróżniamy typy osobowości, jakie są mity związane z nimi, dlaczego warto poznać swój, swój typ osobowości i na sam koniec, gdzie można zrobić darmowy test, test osobowości. Także zaczynamy. Jakie typy osobowości rozróżniamy? No, większość z nas może rozróżniać takie typy, typy osobowości jak ekstrawertyk i introwertyk, czyli dwa typy. Ekstrawertyk to ktoś, kto widać, że ma dużo energii, lubi kontakty z ludźmi i nie kryje się z emocjami. Introwertyk za to jest zdystansowany, woli pracować samodzielnie, no i nie okazuje tak, nie, nie wyraża uczuć. Jakim typem osobowości jestem ja, ty? Pewnie zapytasz. Ale zanim ci na to odpowiem, a raczej dostaniesz odpowiedź automatycznie, powiem ci, jakie mity krążą w, o, wokół typu osobowości, przykładowo introwertyk. Introwertyk jest nieśmiały. To są dwie różne cechy. Introwertyk nie pójdzie na imprezę, bo woli zostać w domu i czytać książkę, ale za to osoba nieśmiała chciałaby iść na imprezę, ale boi się kontaktu z ludźmi. Także introwertyk jest nieśmiały, to jest nieprawdziwe. Druga sprawa to introwertycy nie lubią rozmawiać. Introwertyk mówi wtedy, gdy ma coś interesującego do powiedzenia i nie znosi takiego pustego gadania. Ale jeśli temat go pasjonuje, to może rozmawiać godzinami. Także to nie jest prawdą, że intro, introwertyk, introwertycy nie lubią rozmawiać. Trzeci mit to introwertycy są mało inteligentni. <laughs> Niektórzy myślą, że jeżeli introwertycy nie wyrażają zbyt często swojego zdania, to dają świadectwo braku inteligencji. Często jest jednak tak, że musi on przeanalizować dany temat, żeby się wypowiedzieć na, na, na ten temat, lub uważa, że nie ma sensu się z kimś po prostu przekrzykiwać na jakiś tam temat.
Tak samo są mity na temat ekstrawertyków. Jeżeli wy spotkaliście się z jakimiś mitami odnośnie któregoś typu osobowości, to dajcie znać w komentarzu, co to za mity i jakiego typu osobowości dotyczą. No i tak naprawdę temat typu osobowości nie jest taki prosty i nie możemy powiedzieć, że jesteśmy ekstra czy introwertykami. Zazwyczaj jakiś typ osobowości w nas przeważa. Ja często zastanawiam się nad tym, jakim typem osobowości jestem. Mając troszkę większą wiedzę i zdając sobie sprawę, że jest jeszcze coś takiego jak dynamika talentów, to jeszcze bardziej komplikuje sprawę, bo w dynamice talentów jest osiem różnych typów osobowości. <laughs> I fajnie wiedzieć, kim rzeczywiście jesteśmy, jakie mamy talenty, do czego mamy predyspozycje, w jakich dziedzinach życia będziemy sobie dobrze radzić, a w jakich wręcz przeciwnie, fatalnie. Ja chcąc sobie ułatwić sprawę, zrobiłem test osobowości, test online. Link do, do tego znajdziecie w opisie tego filmu, podcastu. Test jest darmowy. I na takiej stronie jest szesnaście różnych typów osobowości. Także jak słyszycie, życie staje się prostsze. Na koniec testu masz takie procentowe podziałki. Jaki masz umysł, czy bardziej ekstrawertyczny, czy introwertyczny, jaką masz energię, czy, czy kierujesz się bardziej intuicją, czy jesteś realistyczny, stąpasz twardo po ziemi, jaką masz naturę, czy kierujesz się logiką, czy może bardziej zasadami, jaką masz taktykę, czy wolisz sobie planować czas i różne zadania, czy taki poszukujący jesteś, e, ciekawy świata i, i, i spontaniczny. Także takie rubryki dostaniecie na, na sam koniec, na koniec tego testu. No i okazuje się, że po teście u mnie wyszło, że jestem w pięćdziesięciu trzech procentach ekstrawertykiem, a w czterdziestu siedmiu procentach introwertykiem. Teraz to już w ogóle życie dla mnie jest tak proste, że czy ja mam jakieś rozdwojenie osobowości? <laughs> Ale tak naprawdę test pozwala mi zrozumieć, dlaczego podejmuję takie, a nie inne decyzje, dlaczego uwielbiam kontakty z ludźmi, a innym razem mam wręcz dosyć i wolę zamknąć się w swojej jaskini i tworzyć tam, stać się takim kreatywnym, tą swoją kreatywność na zewnątrz ujawnić. I teraz wiem, że nie ma sensu siebie besztać, tak jak kiedyś to robiłem, za to, że czasami po prostu nie mam ochoty czegoś robić. Taka jest już moja natura.
Jak to się mówi, raz na wozie, raz pod wozem, ale to już chyba nie ma nic wspólnego z tym. Także uważam, że warto zrobić taki test i zrozumieć siebie jeszcze bardziej. Wiedzieć, że w pewnych aspektach życia będzie nam po prostu trudniej, a w innych będziemy czuli się jak ryba w wodzie. To bardzo ułatwi nam życie. Mi, tobie. Także przypominam, że link do darmowego testu znajdziecie w opisie filmu, opisie tego podcastu. Test zajmie Wam maksymalnie dziesięć minut. To, co polecam zrobić, to zrobić ten test kilkukrotnie w różnych odstępach czasu, na przykład co trzy miesiące i porównać. Zauważycie, że te parametry będą się zmieniać i to jest całkowicie normalne. Jak już zrobicie test, to oczywiście pochwalcie się w komentarzu, jaki macie wynik. Ja jestem działaczem typu T. No i na sam koniec zachęcam do subskrybowania mojego kanału, żeby być na bieżąco oraz zostaw łapkę w górę, żeby więcej osób mogło wysłuchać tego podcastu, więcej osób mogło poznać jeszcze bardziej siebie i stanąć się, stać się lepszą wersją siebie. Także trzymajcie się, na razie, cześć!